Kontrolujący nie podważyli rynkowego charakteru zawieranych przez Ciebie transakcji z podmiotami powiązanymi, ale i tak kwestionują możliwość rozliczenia kosztu uzyskania przychodów? Ta informacja jest dla Ciebie. Bartosz Czerwiński, Senior Manager taxcontroversy. Zapraszam. Aktualnie podatnicy mogą przeciwstawiać się dodawaniu przez organy podatkowe dodatkowych pozaustawowych warunków rozliczenia kosztów uzyskania przychodów. Z naszej praktyki wynika, że w trakcie kontroli takimi warunkami może być na przykład brak ponoszenia równoczesnej straty wraz z ponoszeniem wydatków na podmioty powiązane lub pełnienie określonej roli, na przykład w przypadku wydatków na marketing może być to rola właściciela prawnego znaku towarowego, w przypadku wydatków na rozwój produktu rola producenta. Z takim stanowiskiem jednoznacznie nie zgadzają się sądy administracyjne, między innymi ostatnio uzyskanym przez nas wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego dotyczącym dystrybutora. Naczelny Sąd Administracyjny potwierdził, że również taki podmiot może ponosić koszty licencji czy rozwoju produktu. Powyższa teza jest również wspierana między innymi przez inny uzyskany przez nas wyrok, tym razem W S A w Szczecinie, który dotyczył kosztów finansowania w grupie. Ceny transferowe są cały czas popularnym przedmiotem kontroli podatkowych. Dobrze by było, żeby prowadzone kontrole były pod kontrolą, bo i one muszą być zgodne z prawem. Zapraszam do kontaktu.